W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam test kurtki Rebelhorn model Duster dwa. Kurtką zainteresowaliśmy się, ponieważ chcieliśmy przetestować jakiś budżetowy ciuch, który zapewni nam stosunkowo ciepłe podróżowanie w jesienne, chłodne dni. Natomiast funkcja typowo jesienna byłaby znacznie uproszczeniem tej kurtki, ponieważ podczas testów wyszło, że jest to całkiem fajny, pełnosezonowy ciuch za niewielkie pieniądze. Kurtka standardowo jest wykonana z poliesteru sześćset D, tak jak wiele innych tekstylnych kurtek. Mamy tutaj certyfikowane ochraniacze łokci oraz barków oraz miękki na plecy, który przy zakupie kurtki proponujemy wymienić na jakiś certyfikowany albo dokupić żółwia. Kurtka oferuje nam naprawdę dużą ilość regulacji. Na samych rękach, ramionach mamy tutaj regulację na bicepsie, jakby ktoś miał większego, tak jak Robert Burneika na przykład. Później tutaj mamy regulację. No i tutaj może nie tyle regulacja, choć chodzi tutaj o to, o perforację oraz o łatwość ściągania, ponieważ możemy sobie tutaj otworzyć. Tu mamy ładny przewiew, siateczkę i zawiewa nam ładnie do środka wiaterek. Regulację mamy także standardowo w pasie, to całkiem sporą. No i wiadomo, zapięcie, zamek do spodni tutaj. Ciekawostką jest to, że dostajemy nie tylko sam zamek, ale także dostajemy tutaj drugą część zamku, którą możemy dać do wszycia do swoich spodni. Dzięki temu ta kurtka będzie pasowała na przykład do spodni jeansowych. Jak już mamy tą kurtkę na sobie, to zobaczmy, jak tam z kieszeniami. Generalnie mamy na zewnątrz mamy trzy kieszenie dostępne. Dwie podstawowe, wodoodporne. Niezbyt wielkie, ale wodoodporne, także spokojnie telefon i portfel się tutaj powinien zmieścić. No i kolejną kieszenią, kieszenią jest tutaj, która też nie jest zbyt duża, ale zawsze jakieś tam stopery czy inne rzeczy możemy zmieścić.
Wchodząc do wnętrza kurtki znajdujemy kolejną kieszeń, która także wygląda na wodoodporną, co cieszy. Jest ona sporej wielkości. Mamy tutaj także kieszenie na telefon komórkowy, a jakże, ale nie na smartfona, tylko na jakiś starszy model Nokii, taki na przykład jak ma nasz operator Kamil. Po tej stronie także mamy kieszeń, dosyć sporą, aczkolwiek zapinana jest tylko na rzep. Zostawia dosyć dużą dziurkę z jednej i z drugiej strony, więc nie polecałbym chować tutaj jakichś drogocennych rzeczy, które można zgubić. Kieszeń mamy także w samej podpince, która jest bliźniaczo podobna do tej kieszeni tutaj. Także możemy ze sobą wozić dwa telefony stare albo jakieś drobne, nie wiem po co. I z drugiej strony mamy kolejną kieszeń, też na jakieś fajne rzeczy, też zapinana na rzepik. Także generalnie jeżeli chodzi o kieszenie, mamy ich całe mnóstwo. Bardzo fajną rzeczą jeszcze, jeżeli chodzi o tą kurtkę, o wykonanie zewnętrzne, jest to, że mamy odblaski. Odblaski mamy z przodu, na rękawach, jak i z tyłu. Tylko nie, nie widzę się z tyłu, ale na pewno gdzieś tam są. Jest to bardzo fajna rzecz, ponieważ nadaje ona ciekawy wygląd tej kurtce, a w nocy dodatkową funkcjonalność. Także na pewno duży plus, biorąc pod uwagę cenę tej kurtki, która wynosi naprawdę niewielkie pieniądze, ponieważ trzysta trzydzieści dziewięć, trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Mamy całkiem fajną funkcjonalność tej kurtki. Zdejmując kurtkę, przyjrzymy się trochę podszewce, w zasadzie podpince i podszewce też. Generalnie za mną trzaskają kasztany, ponieważ mamy taką porę roku, jaką mamy. Jeżeli chodzi o podszewkę, jest ona wykonana z materiału mesh, dzięki któremu mamy bardzo dobry przewiew w środku, tak? Mamy tutaj możliwość otworzenia sobie kanałów, dzięki któremu będziemy mieli dosyć duży powiew powietrza do środka i będzie on nam tutaj ładnie, pięknie wypływał. Dzięki temu cieplejsze dni w tej kurtce także powinny być całkiem, całkiem przyjemnie. Natomiast to, co nas najbardziej interesowało przy kupnie tej kurtki, to jest to, czyli podpinka ocieplająca. Jest ona także wodoodporna, dzięki czemu możemy w tej podpince jeździć nawet w paskudne dni. Jak to się sprawdza? Przejechaliśmy sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów w deszczu, który raz się wzmacniał, raz słabł. Generalnie pogoda była paskudna, stopni około piętnaście, czternaście, dwanaście, różnie. I kurtka spisała się bardzo fajnie. Nic nie wiało, nie wiało nam po nerach, nie wiało nam po szyi, ponieważ ma ona tutaj też pewien kołnierzyk, aczkolwiek przydaje się do tego także e, kominiarka. Jeżeli chodzi o całokształt użytkowania tej kurtki, to kurtka nas zaskoczyła pozytywnie, ponieważ jest ona stosunkowo dobrze uszyta. No wiadomo, jest to tylko tekstylna kurtka, więc w razie jakiejś tam mocniejszej gleby pewno ona się podrze i prawdopodobnie nie będzie już do uratowania.
Produkty Rebelhorn coraz częściej są dostrzegane przez nas na ulicy, ponieważ są to całkiem przyzwoicie wykonane materiały, nie najwyższej półki, ale biorąc pod uwagę cenę do jakości, to naprawdę można się zastanowić nad zakupem. Nam ta kurtka osobiście się spodobała, ponieważ jest całkiem fajnie wykonana, całkiem dobrze wygląda, ma potężną, potężną dozę funkcjonalności, ponieważ mamy masę kieszeni, mamy tutaj zarówno przewiewną kurtkę, jeżeli zdejmiemy podpinkę, jak jest i założymy podpinkę, wówczas mamy ciepłą kurtkę na naprawdę mocno jesienne i chłodne dni. Mamy kurtkę wodoodporną i kurtkę wyposażoną w odblaski, co też jest bardzo fajne. Nie musimy już dodatkowej kamizelki nosić, ponieważ te odblaski robią swoją robotę, jest ich całkiem sporo. Kurtka przejechała z nami dopiero dwa tysiące kilometrów, także można powiedzieć, że jest to takie nasze pierwsze spojrzenie na tą kurtkę. Zostaje ona dalej w redakcji, dalej będzie przez nas użytkowana i katowana. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące tej kurtki, to piszcie. Możemy zrobić kolejny materiał i na pewno go zrobimy. Odwiedzajcie nas także na motobanda kropka p l, gdzie znajdziecie nowości ze świata motocykli, artykuły, relacje z MotoGP oraz wiele naszych nowych filmów.